Siemanko traderzy, siemanko traderki. Mamy sobotę 16 sierpnia. W ostatnich nagraniach skupialiśmy się głównie na altcoinach. Analizowaliśmy ich potencjał, ryzyka oraz możliwe scenariusze. Dzisiaj jednak wrócimy sobie do fundamentów całej kryptowalutowej przestrzeni, czyli do Bitcoina i Ethereum. Właśnie one w dużej mierze cały czas tak naprawdę wyznaczają kierunek dla reszty rynku, grają tutaj główne skrzypce. No i ich obecne zachowanie może nam wiele powiedzieć o tym, co czeka altcoiny w najbliższych tygodniach. Przyjrzymy się więc aktualnej sytuacji na wykresach, sprawdzimy kluczowe poziomy, poszukamy sygnałów czy też wskazówek, które mogą pokazać nam dalszy potencjalny rozwój sytuacji. Z tej strony Krzysiek z grupy Gambit Tradera. Zapraszam serdecznie do naszej społeczności Discord. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Wykres Bitcoina na interwale tygodniowym. Co tutaj widzimy? Trend wzrostowy trwa w najlepsze. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek sygnały na to, że mielibyśmy tutaj zrobić jakąś bardzo głęboką korektę i tak naprawdę rozpocząć być może nawet bessę, o czym już niektórzy mówią, że powoli się do tego możemy zbliżać. No to jeżeli chodzi o ten tygodniowy interwał, no to widzimy, że tutaj faktycznie mamy coraz głębsze korekty. Jeżeli chodzi o tą korektę, ta już była w ogóle zdecydowanie większa. Natomiast właśnie w perspektywie ruchu trendowego to dopiero zejście poniżej 74 tysięcy dolarów w tej perspektywie właśnie tygodniowej będzie nam mówiło o tym, że faktycznie tutaj mamy koniec hossy i raczej będziemy się staczać w dół. 74 tysiące, natomiast na chwilę obecną jesteśmy na poziomach 117 tysięcy, więc to będzie bardzo późny sygnał. Trzeba go byłoby szukać o wiele, wiele wcześniej. Natomiast zdecydowanie, gdyby tutaj jakaś większa korekta miała się wydarzyć, to zdecydowanie te okolice Okolice właśnie obrony tego dołka na 74 tysiącach mogłyby nam bronić cały czas ten trend wzrostowy. Więc jeżeli się w dłuższej perspektywie okaże, że Bitcoin chciałby mimo wszystko jakąś głęboką korektę zrobić, no to właśnie tutaj ta przestrzeń gdzieś właśnie okolice poniżej 90 tysięcy wraz z obroną tego dołka na 74 500 powiedzmy w zaokrągleniu, powinny nam cały czas ten trend wzrostowy bronić. Jeżeli chodzi o ostatni lokalny ruch natomiast, no to tutaj widzimy, że też cały czas mamy podtrzymanie tych lokalnych wzrostów. Przejdziemy sobie na interwał jednodniowy, no to zdecydowanie trzeba brać pod uwagę obronę tego dołka. Tutaj oczywiście dostaliśmy wybicie tego szczytu w ostatnich dniach, które nie jest jakoś specjalnie ładne, jako że widzimy, iż cena przestrzeni z nad tego wierzchołka została dosyć mocno odrzucona. No, nie ma się co dziwić, mimo wszystko są to już bardzo wysokie poziomy i zdecydowanie trzeba brać pod uwagę to, że tutaj część rynku, na pewno ta część, która kupowała Bitcoina gdzieś tam na poziomach okolicy 20-30 tysięcy, będzie tutaj już zyski realizować. Natomiast nawet te lokalne ruchy, które są tutaj, one cały czas pokazują nam kierunek do góry. Nawet te niskie interwały mówią nam o tym, że powinniśmy się trzymać trendu i taka właśnie pierwsza przestrzeń na cały czas podtrzymanie lokalnych wzrostów to będzie właśnie obrona tego dołka na 111 870. Więc tutaj bardzo lokalnie też spodziewam się, że powinniśmy dostać stąd reakcję i prawdopodobnie jazdę po kolejny nowy szczyt. Oczywiście w momencie, kiedy jesteśmy wysoko, jeżeli faktycznie tutaj część rynku realizuje już swoje zyski, może się okazać, że trzeba będzie sięgnąć po płynność i co nieco powybijać nasze dołki. Mamy tutaj wybicie góry. Możemy się też spodziewać, że dostaniemy wybicie czyszczące tego dołka. To nawet pasowałoby, jeżeli chodzi o mój scenariusz, jako że tutaj mamy powtórzenie tej korekty tuż pod tym dołkiem.
Będzie to też fajna przestrzeń. I mamy naszą strefkę 1 do 1. Zaznaczymy ją sobie na pomarańczowo. Dlaczego jest to też fajna przestrzeń? Dlatego, że mamy tutaj też wsparcie tych ostatnich właśnie wierzchołków w tej okolicy. Więc może się okazać, że nawet jeżeli dostaniemy wyczyszczenie tego dołka, padniemy poniżej, to w tej przestrzeni tuż właśnie pod tym dołkiem może się okazać, że pojawi nam się popyt. Po prostu ten trend ułoży się w taki sposób. Także lokalnie na Bitcoinie widzę tutaj w najbliższym czasie dwie takie strefy. Jedna strefa to jest właśnie ta zielona wraz z domknięciem tego tutaj gapa na interwale jednodniowym. Mamy tutaj okolice poniżej 115 680 dolarów, 680 dolarów. Tutaj oczekiwalibyśmy jakiegoś sygnału na niższym interwale. Czy to będzie interwał 4-godzinowy, godzinowy. Jeżeli taki sygnał się tutaj pojawi, można będzie próbować sobie znowu pohandlować tego bitcoina cały czas do góry. Natomiast jeżeli okaże się, że jednak ta strefa pęknie, no to tak jak mówię, tuż pod mamy dosyć fajne miejsce do tego, aby jednak ten ruch, mimo tego złamania, które tutaj mogłoby wystąpić, powinien być kontynuowany. Powinien, natomiast pamiętajmy, że rynek może mieć tutaj na to inny plan. Jeżeli okaże się, że tutaj wraz z realizacją zysków jest na tyle mocna wyprzedaż, że te strefy nie zadziałają, no to może się okazać, że faktycznie zrobimy o wiele głębszą korektę i dopiero tutaj trzecia nasza strefa na podtrzymanie tego globalnego trendu wzrostowego mimo wszystko będzie dopiero naszą taką docelową strefą na kolejny, dłuższy tak naprawdę już wtedy swing do góry. Natomiast gdybyśmy mieli tutaj się obsuwać właśnie w okolice poniżej 90 tysięcy dolarów, no to troszkę to zapewne potrwa.
Przyszłość przyszła do mnie dzisiaj i zapukała do moich drzwi. Ogłosiła się moim sojusznikiem, aby mnie chronić na zawsze. Przyszłość była bogata i dojrzała. Mój partner do końca, rzetelny, słowny i profesjonalny. Gambit Tradera i AvaTrade są razem.
A my jesteśmy już na wykresie Ethereum. Tutaj ostatnimi czasy paraboliczne wręcz wzrosty. Popatrzymy sobie od tego dołka, który mieliśmy w okolicach 1400 dolarów. To pniemy się do góry praktycznie pionowo. W tym miejscu mieliśmy chwilowy postój. Tutaj rynek zrobił niewielką korektę, to było prawdopodobnie chyba tylko 50%, połowa tego ruchu tak naprawdę została zaliczona, o ile dobrze pamiętam, tak. Po czym ruszyliśmy z tej konsolidacji do góry. Ostatnimi czasy wybiliśmy dosyć mocny opór, który właśnie był w okolicy tych wierzchołków na 4100 dolarów. No i niewiele nam brakło tak naprawdę do pokonania ATH. Oczywiście ja tutaj bardzo pozytywnie się zapatruję na to, że to ATH zostanie w najbliższym czasie zaliczone. Natomiast czy coś tutaj może się wydarzyć jeszcze po drodze? Skąd moglibyśmy taki ruch jeszcze po to ATH łapać? Tak naprawdę to powoli zbliżamy się do takich przestrzeni, które mogłyby nam dać reakcję. Jeżeli chodzi o ten ruch wzrostowy, no to widzimy, że on rysuje się w taki sposób. Złamanie tego ruchu wzrostowego będzie dopiero po wybiciu tego dołka na 3350 dolarów, więc też jest to dosyć daleko na chwilę obecną. To jest taka nasza najdalsza strefa, jeżeli chodzi o strefę na podtrzymanie wzrostów. Natomiast tutaj na wykresie nałożyłem sobie jeszcze takiego malutkiego order blocka. To jest interwał 4-godzinowy, który też może nam spokojnie dać kolejny nowy lokalny szczyt, a tak naprawdę prawdopodobnie, jeżeli stąd tutaj mielibyśmy się faktycznie odbijać, no to już prawdopodobnie wtedy polecimy sobie po nasze ATH. Ten ruch, który tutaj w dół nam się narysował przed zaliczeniem ATH, no już jest w tym momencie trójfalowy. Widzimy, że na chwilę obecną cena nam tutaj troszkę wyhamowała. Prawda, zaliczyliśmy górną krawędź tego order blocka. Chyba tak, o ile nie mylę, zaliczyliśmy. Jest knocik. Natomiast tak, jeżeli faktycznie mielibyśmy stąd rosnąć, to potwierdzenie będzie dosyć wysoko, bo tutaj złamanie nastąpi dopiero po wybiciu tego wierzchołka, więc dosyć późno. Natomiast wydaje mi się, że jest jeszcze szansa, że zrobimy chociaż jeszcze jedną nóżkę w dół. Jeżeli chodzi o ten ostatni ruch do dołu, no to tutaj mamy już jakieś lokalne złamanie tak naprawdę w tym miejscu, bo właśnie po tym jak cena wyhamowała. Więc może się okazać, że to minimalne zaliczenie tego order blocka już wystarczyło. I tutaj wraz z obroną tego dołka na 4364 dolary mniej więcej, tutaj cena już będzie nam się powoli budowała do góry. Gdyby tak się miało stać, fajnie by było dostać jeszcze jedno potwierdzenie w postaci wybicia tego wierzchołka i powrotu. I mielibyśmy tutaj po prostu niższy dołek, kolejny wyższy szczyt i tutaj na powrocie można by było już na wczesnym etapie próbować takiej pozycji, próbować zająć takie pozycje na nowo budujący się trend. I takie pozycje lokalne trzeba by było też w miarę szybko zabezpieczać, bo tutaj ta strefa może być strefą dosyć mocno zaporową, jeżeli chodzi o Ethereum. Tak jak mówię, z tej dużej perspektywy, z tej większej perspektywy ten ruch wygląda w taki sposób. Właśnie po dojeździe w te miejsce może się okazać, że dostaniemy kolejną nogę w dół. Jeżeli natomiast padniemy sobie niżej, nie wybijając kolejnego lokalnego szczytu, no to oczywiście będziemy mogli wypatrywać sobie takiego sygnału cały czas w tych przestrzeniach, dopóki trzyma nas ten właśnie dołeczek. Jeżeli okaże się, że jednak Bitcoin i cały rynek będzie chciał wykonać głębszą korektę, no to będziemy upatrywać powtórzenia właśnie tej żółtej korekty. Ta korekta, jak sobie ją odmierzymy, ona właśnie powinna nam się mniej więcej zbiegać w dolnych rejonach tego order blocka, więc nawet jeżeli wybijemy ten dołeczek na 4160, to może się okazać, że jednak trzyma nas powtórzenie tej korekty. Tutaj właśnie korelacyjnie z Bitcoinem mamy podobną sytuację, tak samo jak na Bitcoinie. Powiedzieliśmy sobie o tym, że w momencie wybicia tego dołeczka może się okazać, że ta strefa 1 do 1 nas jeszcze utrzyma, cały order block. To tutaj, co prawda, do tego lepszego order blocka jest troszkę dalej, natomiast cały czas po wybiciu tego dołka jest opcja, że utrzyma nas powtórzenie tej żółtej korekty. Jeżeli nie zaliczymy powtórzenia żółtej korekty i wystarczy już to zaliczenie tego naszego order blocka, tej zielonej przestrzeni, to jeżeli okaże się, że dostaniemy nowe szczyty, to powtórzenie tej żółtej korekty będziemy mogli na nie polować właśnie z wyższych rejonów. Generalnie moje założenia na Ethereum są takie, że tutaj powinna się nam powtórzyć właśnie ta żółta korekta. Nie wiem, czy to będzie teraz, czy jeszcze z wyższych rejonów. Następnie dostaniemy właśnie powtórzenie tej troszkę większej niebieskiej korekty. I tutaj po takim powtórzeniu, gdyby ten scenariusz nam się zrealizował, no to mielibyśmy fajny, dokończony impuls i moglibyśmy się spodziewać dopiero jakiegoś głębszego zjazdu dla właśnie całych tych parabolicznych ostatnich ruchów na Ethereum i jakiejś właśnie takiej głębszej korekty, która zniesie nam cały ten ruch o 50%, przynajmniej 50%. Na chwilę obecną jednak trzymamy się tego, że tutaj rynek ma jeszcze prawdopodobnie apetyt na to, aby sobie to ATH zaliczyć. Dlatego pilnujemy tych lokalnych struktur i tych lokalnych przestrzeni. Zielona strefa, jeżeli ona pęknie tuż pod nią, mimo wszystko jest cały czas to 1 do 1. Czyszczenie tego dołka też może dać nam jakąś fajną reakcję, zebranie właśnie stop lossów spod tych tutaj dołków, więc ja jak najbardziej tutaj będę szukał handlu osobiście i będę się temu przypatrywał, które się będzie w najbliższym czasie działo. No i zobaczymy, czy akurat ten pomysł i taki handel tutaj będzie udany. Oczywiście ten order block pod nami też będzie silny, więc nawet jeżeli się okaże, że dostaniemy overbalance tej korekty, będzie to dużo większy zjazd, no to mimo wszystko wraz z obroną 3350 tutaj cały czas ten trend wzrostowy globalny będzie podtrzymany wraz z obroną tego dołka. Dopiero właśnie zejście poniżej tego poziomu tutaj będzie raczej kiepską przesłanką. Gdyby to się miało odbyć w taki sposób, że nie wybijemy tego ATH, a tutaj pojawi nam się taki spadek, no to może faktycznie świadczyć o tym, że już więcej mocy na Ethereum nie ma i wtedy będziemy rozpatrywać dalsze scenariusze. Na chwilę obecną, tak jak mówię, trzymamy się trendu, patrzymy cały czas perspektywicznie do góry. Jesteśmy już wysoko na Bitcoinie, jesteśmy też wysoko na Ethereum.
Więc trzeba uważać. Natomiast trend is your friend i zazwyczaj jest tak, że on trwa o wiele dłużej, niż nam się wydaje. Nie powinniśmy tutaj grać przeciwko niemu. Pamiętajmy, żeby reagować na bieżąco na to, co się dzieje na rynkach. Oczywiście musimy mieć swoje założenia, swoje przewidywania, natomiast to my dostosowujemy się do tego, co robi rynek, ponieważ nie jesteśmy go w stanie sami kreować. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli podobał Wam się materiał, zostawcie lajka, dajcie suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A ja życzę Wam udanego weekendu i oczywiście udanego handlu w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Cześć.